<laughs> Kabarety. Dobra. Co tam słychać? Ojoj. Ojoj. Ojoj, chyba już czas najwyższy może się do pracy wziąć. Cześć, witam Was bardzo serdecznie, z tej strony Clever. No i tak po trochę dłuższej przerwie może wróćmy do pracy z naszą Javą. W dzisiejszym odcinku będziemy nieco kontynuowali temat wątków. Postaram się w jakiś sensowny sposób kilka tutaj istotnych rzeczy zamieścić w tym odcinku. Przypomnijmy sobie może, co było w poprzednim odcinku. Udało nam się utworzyć własny wątek, nadawaliśmy mu nazwę, wywoływaliśmy go i usypialiśmy go. A co byśmy może dzisiaj zrobili? Dzisiaj pokażę Wam taką ciekawostkę związaną z wywoływaniem wielu wątków i utworzymy może sobie własną klasę, która będzie naszym własnym, prywatnym wątkiem. Dobrze, przejdźmy może do pracy. Mam tutaj standardowego Hello Worlda, ale usuniemy go sobie troszkę za chwilę. Dobrze, zacznijmy pisać klasę. Niech to będzie klasa, nazwijmy ją powiedzmy mój wątek. Żeby klasa była pewnym rodzajem odwzorowaniem wątku, musi implementować interfejs Runnable, więc zróbmy to. Implements i wpisujemy Runnable. Od razu nam podpowiada składnię nasz edytor. Jak najedziemy na to myszką, widzimy, że musi być albo abstrakcyjna klasa, nasz, nasza klasa mój wątek, albo musimy zaimplementować metodę run. Wybierzmy naszą drugą opcję, klikamy sobie tutaj i mamy implement methods, make mój wątek abstract. Klikamy na implement methods, enter i mamy nadpisaną metodę run. Dobrze, co byśmy chcieli, żeby metoda run robiła? Pomyślmy. Chcielibyśmy sprawdzić, w jakiej kolejności wywołują się nasze wątki, które będziemy tworzyli w metodzie main. W ten sposób uzyskamy informację na temat działania naszych wątków. No dobrze, ale to żeby utworzyć wątek, potrzebowalibyśmy może konstruktor. Konstruktor, który będzie od razu może nadawał nazwę naszemu wątkowi, żebyśmy nie musieli na sztywno potem w głupi sposób przypisywać. Więc dodajmy może pole string nazwa wątku.
Nie będziemy go inicjalizować, będzie się inicjalizował sam. Zróbmy sobie do tego gettery i settery. Możemy oczywiście pisać od razu na sztywno void, set, nazwa wątku i tak dalej, ale to jest troszeczkę niepotrzebne. Teraz krótki taki tip, jak sobie usprawnić pracę w naszym edytorze. Klikamy klawisze Alt i Insert. Pokazuje nam się takie okienko. Możemy tutaj wygenerować kilka rzeczy. Konstruktor, gettery, settery, metody equals i hashcode. Metody toString możemy również nadpisywać metody. Nam teraz będzie potrzebny setter. Tutaj mamy zaznaczoną, zaznaczone pole, jakie chcemy generować, do którego chcemy generować setter. Jeżeli będziemy, mielibyśmy więcej pól, no to w tym momencie więcej pól by się tutaj pokazywało. Mamy tylko taki, więc set nazwa wątku wygenerował nam się automatycznie. Dobrze, potrzebowalibyśmy teraz też konstruktor. Więc wygenerujmy sobie również w ten sam sposób konstruktor. Mamy konstruktor mój wątek. Nazwa wątku, this nazwa wątku równa się nazwa wątku. Ha, super napisane. Użyjmy może metody set nazwa wątku, nazwa wątku. I potrzebowalibyśmy, skoro klasa mój wątek ma być wątkiem, klasą wątkową, potrzebowalibyśmy również obiekt wątku. Robimy sobie zmienną thread. Dobrze, mamy już zadeklarowane, więc może teraz w naszym konstruktorze będziemy inicjalizować ten nasz, naszą zmienną thread. Thread równa się new thread, ponieważ to jest obiekt klasy. W tym miejscu usuwamy argument thread i musimy zaznaczyć naszemu konstruktorowi, do czego się będzie odnosił ten konstruktor. Wpisujemy słówko this i po przecinku nazwę naszego, naszego wątku, czyli to będzie name, nazwa wątku. Dobrze. Skoro to już mamy, możemy przejść do naszej metody run, która znajduje się w tym miejscu. I co potrzebujemy? Chcielibyśmy najpierw wyświetlić może nazwę naszego wątku, potem spróbujemy uspać ten wątek. No to może w sumie na potrzeby tego jeszcze wygenerujemy gettera. Getter, nazwa wątku. Dobrze. Przechodzimy do naszej metody run. System out println i w tym miejscu mm, wpiszmy może mm, utworzono nowy wątek o nazwie I po plusie get nazwa wątku. Dobrze. Teraz spróbujmy uspać nasz wątek. W poprzednim odcinku już usypialiśmy wątek. Będziemy musieli użyć y, konstrukcji try catch. Więc przejdźmy od razu do pracy. Try catch. Co będziemy przechwytywali w klamrach catch? Myślę, że wyjątek interrupt exception. Dobrze, tutaj E. I niech on się wyświetla E, print stack trace. Dobrze. Podświetla nam się tutaj ta klauzula, ponieważ jeszcze nie mamy nic praktycznie w klamrach try. W tym miejscu spróbujmy uspać nasz wątek. Poinformujmy najpierw użytkownika, że go usypiamy. Więc znowu system out print line. Usypiamy wątek o nazwie. Tutaj get nazwa wątku. I w tym miejscu spróbujmy thread sleep, powiedzmy za niech na dwie sekundy się uśpi nasz wątek. Myślę, że tutaj nie będziemy nic więcej działać. Myślę, że nasza metoda tak będzie końcowo wyglądać. Jeszcze dajmy w sumie informację, że nasz wątek zakończył pracę, czyli ponownie system out print line i tutaj będzie wątek o nazwie po plusie get nazwa wątku zakończył pracę. Dobrze. Z wykrzyknikiem, żeby było wiadomo, że to bardzo ważna informacja. Przechodzimy może do naszej klasy main i do metody main przede wszystkim. Możemy w końcu usunąć naszego hello worlda. I w tym miejscu utwórzmy kilka obiektów naszej klasy mój wątek. Niech to utwórzmy na razie jeden wątek, żeby było wiadomo. Mm, wątek jeden równa się new mój wątek. I potrzebujemy jako argument w konstruktorze podać nazwę wątku, czyli niech to będzie wątek pierwszy. Chwila przerwy. Tutaj średnik oczywiście dać. I teraz spróbujmy zrobić taki myk, że uśpimy główny wątek. Czyli ten, który się wywołuje w metodzie main. Bo tutaj tworzymy nasz własny wątek, ale to oczywiście w tle będzie leciał jeszcze taki wątek główny, tak? Więc spróbujmy. Oczywiście klauzula try catch. Znowu interrupted exception. O, albo nie I O exception, tylko exception. E, e, print stack trace. I tutaj zrobimy informację, że usypiamy wątek główny.
Dobrze. Thread sleep i powiedzmy dajmy na sekundę. I po, po uśpieniu tego wątku, jak już minie określony czas, w tym momencie wyświetlamy informację, że wątek wznowił swoją pracę. Dobrze. I zobaczmy w tym momencie, w sumie jeszcze musielibyśmy dać informację, tak jak zrobiliśmy tutaj, że wątek zakończył pracę. Dobrze, to jeszcze zanim skompilujemy informację, nie będziemy tego całego pisali. Wątek główny zakończył pracę. W konstruktorze nie umieściłem jednej rzeczy. Utworzyliśmy w konstruktorze klasy mój wątek, nowy wątek, wszystko, wszystko tu się zgadza. Jednak nie zapisaliśmy pewnej ważnej instrukcji, a mianowicie, że ten wątek ma zacząć pracę. Na ten moment otworzyliśmy obiekt, ale ten wątek nawet się nie uruchomił. Wątek główny zaczął działać, uspał się, wznowił pracę i zakończył pracę. Więc aby nasz test przebiegł pomyślnie, czyli tak jak powinien, musimy zrobić następującą rzecz. Thread run w konstruktorze klasy mój wątek. W tym momencie powinno wszystko przebiec zgodnie z planem. Program się skompilował i teraz zauważmy, co się dzieje. Utworzony został wątek pierwszy. Wątek pierwszy został uśpiony i zakończył pracę. W tym momencie tutaj nastąpiła y, wznowienie pracy, y, uspanie i wznowienie pracy głównego wątku. Zróbmy teraz jeszcze taki myk, że ten oto, y, ten oto nasz wątek będzie się tworzył w tej klauzuli try catch. Jak zareaguje nasz kompilator, już właśnie zobaczymy. Uspano wątek główny, wątek pierwszy utworzono, uspano i zakończył pracę. I w tym momencie wątek główny wznowił pracę po uspaniu oraz zakończył pracę. Wydaje się to logiczne. Tylko zauważmy teraz, zrobimy następującą rzecz, że utworzymy kilka tych obiektów. To tutaj usuniemy, to będzie tutaj niepotrzebne. Utwórzmy jeszcze jeden wątek. Przy jeszcze jednym wątku nie będziemy widzieli jakichś specjalnych zmian. Utworzono wątek pierwszy, usypiano wątek pierwszy, zakończył pracę. Utworzono wątek drugi, uspał się, zakończył pracę i uspano wątek główny. Wszystko wydaje się ok. Utwórzmy teraz jeszcze dwa dodatkowe wątki i tu się zacznie dziać magia.
O, tutaj tak, tu mi się usunął cudzysłów. Dobrze. Uruchommy go. Wątek drugi, wątek trzeci, wątek czwarty. Wszystko wydaje się być w porządku, tak? No nie do końca. Spróbujmy teraz wydłużyć czas działania. Mi się wydaje, że tutaj również w metodzie run sobie wydłużymy nasze działanie. Dobrze. Wszystko wydaje się być jak najbardziej w porządku. Czym jest problem? Przy tworzeniu wielu wątków, teraz nie do końca wyszedł ten problem, ale przy tworzeniu wielu wątków następuje pewien problem związany z, nazwijmy to, synchronizacją wątków. Im więcej wątków jest tworzonych w pamięci komputera, tym jest większy problem z dostępem tych wątków do zasobów. Następuje desynchronizacja. Tu co prawda, tak jak mówię, nie udało mi się osiągnąć tego efektu. Natomiast co jest ciekawe, to to, że w momencie wystąpienia tego problemu, moment, w sumie zresztą spróbuję jeszcze raz wywołać ten problem. Dobrze. Drodzy widzowie, powiem wam szczerze, że pierwszy raz kompilator mnie tak bardzo zaskoczył, bo nie jestem w stanie zidentyfikować teraz, gdzie jest problem, ale napisałem dokładnie praktycznie ten sam kod w nowym, w nowym projekcie i tutaj ten problem <laughs> wystąpił. Już, już tłumaczę, o co chodzi. Mamy wątek główny, tak? W metodzie main. Ten wątek został uśpiony. Następnie zaczęła się tworzenie wątków pierwszego, drugiego i trzeciego. Zauważcie kolejność tych wątków. Pierwszy, trzeci, drugi usypiał się w również innej kolejności. Trzeci, pierwszy, drugi zakończył się również w innej kolejności. Drugi, pierwszy, trzeci. No i wątek główny zakończył swoje działanie już w standardowy sposób. Z czym to jest związane? Ten problem, który udało mi się osiągnąć tutaj, a nie w tym projekcie, który razem z wami teraz pisałem, Jest związany z dostępem do zasobów, które nie są na tyle synchronizowane, że tworzenie roz-, przebiega po prostu losowo. To jest tak jakby po prostu jakiś losowy wyścig się odbywał i kto pierwszy po prostu dobiegnie do tych zasobów, ten wygrywa. I za każdym razem praktycznie może być inna kolejność. Trzeci, drugi, pierwszy, drugi, trzeci, pierwszy. Już się w innej kolejności zupełnie te wątki swoją pracę rozpoczynają. W następnym odcinku, który będzie poświe-, który poświęcimy wątkom, to już będzie ostatni odcinek, bo to już wątki ogólnie są dosyć rozszerzoną, rozbudowaną wiedzą dla już bardziej zaawansowanych programistów, więc nie będziemy tego dotykać tutaj w większym stopniu. W tym następnym odcinku poświęcimy jeszcze z-, się zagadnieniu związanego z synchronizacją tychże wątków, żeby pracowały dokładnie tak, jak chcemy. Może nie w taki sposób losowy, jak udało mi się osiągnąć to na przykładzie tego projektu, który zupełnie wbrew mojej woli sam zaczął synchronizować te wątki. Kurczę, muszę się jeszcze temu poświęcić. Jeżeli uda mi się znaleźć rozwiązanie tego problemu, napiszę to w opisie odcinka. Na ten moment dziękuję Wam bardzo za uwagę. Mam nadzieję, że się nie nudziliście. Już wkrótce będą następne odcinki, obiecuję, bo przerwa była za długa zdecydowanie. Oceniajcie, piszcie komentarze, jak macie pytania, śmiało pytajcie, postaram się odpowiedzieć. Może moja wiedza skromna w tym momencie coś tutaj będzie w stanie Wam podpowiedzieć, pomóc. Na ten moment Wam dziękuję, zostawcie subskrypcję i bądźcie na bieżąco. Trzymajcie się i niech moc obliczeniowa będzie z Wami. Drodzy widzowie, powiem Wam, że ślepota jest chorobą dwudziestego pierwszego wieku. Nie zauważyłem pewnego problemu, jaki wywoływał się przy, w konstruktorze. Owszem, dodaliśmy metodę, której brakowało, która wcześniej na samym początku uniemożliwiała poprawne działanie tego programu. Natomiast zauważcie różnicę między tymi liniami. Tutaj mamy metodę thread start, a tutaj mamy thread run. Logicznie rzecz biorąc, powinny odpowiadać za dokładnie to samo. Jednakże w następnym odcinku Wam wyjaśnię jej tutaj różnicę między tym. Różnica jest nawet można powiedzieć, że znacząca. A ja z rozpędu napisałem y, thread run, który troszeczkę in, ma inną strukturę działania. Powinniśmy użyć metody thread start. I właśnie w ten sposób możemy zauważyć tę zależność, <laughs> którą próbowałem Wam pokazać, zademonstrować. jeden, cztery, dwa, trzy. Mamy zupełnie losową kolejność. Pozdrawiam Was i życzę Wam miłego dnia. Niech Was Java mniej zaskakuje i pamiętajcie o poprawnych metodach. Trzymajcie się.